Gasnące geje. Wiecie, dlaczego gaje? Się geje, gasnące geje? Bo to jest, było E. Tutaj by się dało E, G, G, ja. A tutaj by się dało kolejne E. Pomnożyłoby się E razy 2. Tu lecą typy. Najgorzej. Czyli mamy deda, rozumiem, tak? Ludzie, weźcie sobie tutaj nie lecie, bo ja tutaj jest moja miejscówka. No, tutaj są dwie osoby, lecą bambiki jakieś, kurde. Dwa poseńcy pewnie jakieś. Pewnie mnie zabiją też od razu. Ja od razu rozwalam tak skrzynki. Od razu każdego zabijam. Tylko zobaczę kogoś na mojej drodze, że ktoś mi chce ukraść coś. W ogóle, jeśli słyszycie rzeczy odpada, to przepraszam was bardzo, ale no jak mówiłem, mój brat gra teraz. Pewnie napiszcie w komentarzach, oszust, pewnie ty grasz na padzie i po prostu no. Ale nie, to nie jest tak. Ja gram naprawdę na tym. Nawet mój kolega by mógł potwierdzić, że gram. Już mój kolega pewnie by powiedział, nie, nie grasz. Ja ci widzę, no właśnie dlatego właśnie tutaj lecę. Nie potrzebuję tych impulsów. Tutaj był gościu. Nie, tutaj nie ma gościa. Czemu się tak zdawało? Jestem głupi. Dobra, jednak gościu był. Żeby to był gościu. Dobra, leży jeden. Na pocenie jest, nie? Na pocenie schodzi, dzisiaj będzie grał. Na pocenie za mój pizzu. Na poceniec. Aha. Niebieska bomba. Na poceniec, na poceniec. Dynamo mi nic nie zrobi. Dynamo, jak ja widzę mojego Dynamo to. Kto to mi teraz dzwoni? No nie no. Pa.